Is alive, and so it begins. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us, stumbling in.
Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, a ze mną jest Agrobaret.
Siemanko.
A to jest seria Polska jest sąsiadem, odcinek 13. A w dzisiejszym odcinku co? Oto ten nowy nabytek John Deere oraz siewnik Pottingera. 3 metry sąsiad? Chyba 3 metry, bo już nie pamiętam.
Metr.
Ja, bo wziąłem lawecistę tym, co sąsiad brał. Też go nie ma gdzieś, kurde. Mi się wydaje, że to chłopacy są tutaj stąd. Ale nie wiem. O, idzie! O, witam pana. A, obrażony, widziałeś? A, sąsiad bierze ładowarkę, pożyczył od chłopaków.
Dokładnie.
Mamy 100 tysięcy pożyczki w gospodarstwie, z tego co wiem. Dobra, wsiadamy. Dzisiaj nie będzie się żniwa niestety, ale pojedziemy sobie. <laughs> Ale pojedziemy tutaj. Sąsiad już wypadek jak zawsze. Ale dzisiaj sobie pojedziemy.
Nieprawda?
Wzięliśmy już od razu z nawigacją. Chłopacy mi założyli właśnie, dopłaciłem. O, ja nie tędy pojechałem. Sąsiad, wiesz, że coś dopiero zauważyłem, że ten John Deere jak cofasz, nie? To tylne lampy się zapalają.
No. Oho.
No. Tak czujniki ma. 130 kuca ma, mniej niż sąsiada renówka, ale mogę już cipować na 200 prawie. Uniat.
No ja już mam maksa.
No, a ja mam najmniej. Ta seria, którą... Od sąsiada weźmiemy gruber. Nie, trochę teraz chyba za mały ten sąsiada gruber. Mamy nawigację.
O ile się zmieścisz po niego, co nie?
Weź mikę z ten, nie?
Ty zapisałeś mi te 9,5 tony?
Tak. Fajnie, że uderzyłem obciążnikiem. Dobra, postawimy ten siewnik tutaj, bo będziemy oglądać z sąsiadem potem. A wpadaj, a zapomniałem, wpadajcie do sąsiada, bo sąsiad też kupił nowy nabytek. Nawet powiedziałem co. Bo wtedy debilem jestem. Sorry, sąsiad.
Ej. Nie, no możesz mówić, bo i tak później wypuszczę to będzie.
Więc co? Jedziemy do sąsiada. Albo dobra, najpierw pojedziemy skosić jedno pole.
Możesz i przyjechać, co nie?
No dobra, to potem sąsiad. Odpalamy. O, sąsiad tu już mi wszystko postawił.
A jak?
Sąsiad kabli nie mogło się odpinać, zostawić mogło się. Dobra, tu robimy już na słomę. Na zdrówka, zdrówkę to. Sąsiad. Człowieku. Sąsiad, co ty tutaj?
Ja chcę wyjechać tędy.
Gdzie ty jedziesz? Jak ty...
Bo się chyba nie wykręciłem.
A, ty tędy.
Bo się nie wykręciłem.
A. Ale te ścieżki są brzydkie u mnie, nie? U sąsiada taka ładniutka, malutka, u mnie takie brzydkie, duże. Masakra to jest.
A tam będziesz marudził.
Co?
A tam będziesz marudził.
No trzeba, nie?
Przecież, że są takie.
Cieszę się, cieszę się, sąsiad. Tamte co pola na odcinku kisiłem więcej sypie, nie?
A.
Więc sypałem. Ale tam nie było ścieżek, nie? A gdzie ty, sąsiad, jedziesz kosić?
Sorry, proszę.
Tam obok moich buraków. O, laga mam. O mój Jezu.
No.
Laga miałem. Mówię, kurde, biorę takiego nowoczesnego John Deere'a. No, nowoczesny, ile on ma lat? Z 1000 któregoś tam on jest. Z tego co wiem. To mówię, wezmę nawigację, jak jest okazja. Chłopacy powiedzieli, że mi założą. Sąsiad nie chciał do renówki. Namawiałem go, żeby coś założył do renówki, a on mówi, nie, tam. Ale go jeszcze namówię, to sobie też założy, nie? Sąsiad.
Ja.
Zobaczysz, jak John Deere'em będzie się robiło. To na tym polu, co będę robił, to nie wiem, jak ustawię tę nawigację, jak tam jest takie mijaki. <laughs> Jasy. Masakra. Chyba sąsiad tak był pijany, to robił miedzę tego pola.
Jak coś to nie wiem.
Czemu? Czemu cię nie ma?
Nie, przyjdziesz na gospę, zobaczysz.
Coś mi odwaliłeś, bo ja ci odwaliłem, nie?
O, ja sam to naprawiłem.
A jeszcze belek nie pozbierałem z łąki, kumasz to?
Aha.
No, od tamtej zimy leży. Sakra. Muszę pozbierać w końcu.
Co się tam sąsiad śmiejesz?
Jedziesz, zobaczysz.
Wiecie, ja wiedziałem od razu, że coś odwalić, bo ja widzę, jak tu lata coś.
Co lata?
Nawet czarny jakiś klocek.
Stąd nic nie widać, mordo.
Jak nie widać? Chłopie, jak ja byłem na poprzeczniaku, to by było wszystko widać.
Nic nie widać. Nic nie widać.
Ale ja mam w górze kamerę, ja nie jestem przy środku.
Ja tak samo mam z góry.
Ale tam sąsiad nie da rady sprankować się.
Ja nie dałem rady.
Ej. To jak jutro nie ten, nie? Wiesz co mówiłeś?
No.
To może jutro z rana. Do mnie ten odcinek jeszcze.
No co z rana.
No ten, jak jutro nie pójdziesz, ten spadek.
No.
Ej, jak nie, to sam nagram, nie? Jak pójdziesz jednak.
Można i tak, co nie?
No bo już nie chcę mi się znów, jak to jest 21:05. Zanim to skończymy, to będzie w pół do. I wiesz, się znów pół godziny ściemniać do 22.
Ech. Ale mam 3 ciągniki, a jeden używam.
Ja też mam 3 i 2 użyłem. Akurat w tamtej z powrotem i 80% się zapaliło. Dobra, spiłem. Ale kurz leci. Suche bardzo mocno. A wiem, czego nie zrobiłem. A miałem 30 tutaj.
A spać mi się chce.
To do spania.
Mhm.
To dopiero 8 minuta.
<clears throat>
A co ty teraz robisz? No, już skosiłeś te pole, czy tak biegasz?
Kosi mi.
Pęka zatrudniłeś dla browara.
Te.
Wierzycie to ja.
Jakie browary? Zawodek koleńsku. O Boże!
Chyba ty po prawo pole kupię, wiesz, sąsiad?
Ja?
No, fajny kawałek będzie. Chyba że ty je kupisz, to wtedy.
Które?
No tutaj, co ja koszę po prawo.
Że myślałem nad nim.
To możesz kupić, nie? To ja wtedy tu powiększę sobie do miedzy, do drogi. Pojadę do wójta, się spytam, czy mogę tu powiększyć w lewą stronę, bo zobacz, jaka miedza jest.
Wiem, widzę. To 129 ci chodzi.
Ta no, fajne jest.
To ja nad nim myślałem właśnie.
To nie będę ci zabierał, ja wtedy pójdę do wójta i to w prawo powiększę.
Tutaj je można fajnie wykorzystać. To już hektar jest.
No i byś mógł się rozwijać potem w prawo, w prawo, w prawo, nie? Kuma.
Albo musiał od ciebie odkupić.
No właśnie. To się dogadałem, jak będziesz się rozwijał. Ale zobacz, jaka masakra tu jest miedza, nie?
Ja.
Albo się tak zostawi tą miedzę w sumie. To wtedy jakbyś ty odkupił, to byś nie musiał robić tej miedzy, bo...
No tak.
To nie wiem, to pomyślimy, nie? Jak kupisz.
Dokładnie.
Dobra, tu skręcona.
Nie przychodź lepiej do mojego spa.
No zaraz będę, bo ostatnie dwa przejazdy i będę jechał John Deere'em tutaj naprawić.
O.
Wiesz?
Dobra, to jak coś zobaczysz, to się załamiesz.
A i tutaj szybko sezony lecą, bo tu nie ma nic do roboty, nie? Tak samo jak na twojej serii.
Na razie nie ma.
No. Dopiero to jest rozwojowa seria. Kurde, blaszka. Sąsiad ja skończyłem jeszcze jeden przejazd mama dopiero 10 minuta jest.
No kurde. Trochę pouprawiasz sobie.
No. Akurat przetestujemy.
Ja to pewnie rzepak pojadę i talerzowanie.
O, ścinki miałem. Delikatno.
Ja to wiem przez co.
Chyba że, kurde, nie mamy beczki do gnojówki.
Ja mam.
A dużo masz czy malutko?
Zaraz ci powiem, ile litrów dokładnie.
Bo jak duża, to pod John Deere'a podepnę i może rozleję przed tym stawieniem.
A jak nie, to zatorka sobie mojego weźmiesz. 5000 litrów.
Kurde. A chciałem właśnie John Deere'em porobić. No nic nie będzie w tym odcinku.
Ale pod Ursusa kupiłem, no to wiesz.
Wiadomo, nie? Nie wiedzieliśmy, że trzeci sezon i kupimy takie ciągniki. No ale tu wymagają takie pola, bo pola są takie duże.
Ja.
Jak mam to 30 siać cały odcinek jedne pole, to... O Jezu, grem. Ja chłopie przez cały odcinek zasiałem aby pół pola. No półtora pola, nie?
Nice.
Masakra. A takim ciągnikiem to już 3 zasiejesz. <laughs> Dobra, sypniemy się. Jest to. Te pole chyba mniejsze jest niż tamte, co tam kusiłem.
No.
Bo nawet nie będzie przyczepy, sąsiad, wiesz?
Jest. Ale jak coś, to ja grubym wstawiam tymi widłami, będę musiał ci wyciągnąć.
Ja tam wjadę, jak tam jest obok silosa, to wjadę.
Nie jest obok silosa.
No, bo przestawiłeś specjalnie, no.
Nie przestawiłem, ale wszystkie maszyny mam inaczej. Aż teraz siewnik na widłach wiozę.
Kurde. Nie wiem właśnie jeszcze co porobi.
Stare maszyny w kąt.
No to dopiero 12 minuta. A już ostatni przejazd robię.
Widzę.
Raz, dwa, trzy, cztery. Na 5 przejazdów idealne jest to pole, nie?
To nieźle. To masz fajne pole.
O, nagle ping do 200 podskoczył. Ale już spadł. Kurde, fajne te pole tutaj jest po prawej, bo fajnie to wygląda, bo tu jest... One tak idzie niżej, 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 nie? To jest taki spadek przy tunelu.
Jo.
Ja będę chciał też sprzedać tamte pole, te jak... Te wiesz, te odpalowane, może teraz. Może nie będę tego uprawiał.
Nie uprawiaj tego, po co.
Od razu sprzedam.
Jo.
Kupię co jakieś inne, bo tam nie ma odcinków w ogóle, bo myślę uprawię.
Nic nie widzę.
14 minuta, a już kończę odcinek. <laughs>
Nie.
Nie, ty, no trzeba coś wymyśleć. Ale co?
Ja czekam, aż mi pracownik skreśli.
I tu może, dobra, jeszcze, nie wiem, właśnie pomyślę jeszcze, nie? Nad tym polem. Ale ja bym raczej sprzedał, bo tam jak nie mam robić odcinków, to tak, nie wiem.
No. Z tego pola to mi dużo nie sypnie.
Tamtego?
No.
Kit, pojadę uprawiać. Jeszcze zostawię ten sezon, wiesz?
Nie wiem.
Tak myślę, albo uprawię i sprzedam uprawione.
Drożej.
Co? No drożej, bo już jest przygotowany pod siebie, nie?
Drożej.
Nie będzie musiał człowiek w pracy składać. Dobra, zostawię poza odcinkiem, sobie zjedziemy. Sąsiad, pożyczysz ten gruber?
Jo.
Dobra, tu idę po ciągnik.
Poczekaj.
No, wiedziałem, że to, bo widziałem, jak lata siewnik. No, zobaczcie, sąsiad taki cwany. Ej, ale teraz będzie...
Zobaczył.
Zobacz, jak teraz kosiarka będzie pasowała. Sąsiad, ta Pottingera. John Deere'a, nie?
Ty faktycznie.
Teraz sobie przypomniałem.
Jezu, ja go słyszę na swojej gospie.
To ma tak być, bo sąsiad ma wiedzieć, kiedy ja wyjeżdżam. Chłop. Ja już brałem. Jak zobaczę, jak będę cofał, jak będzie światło się górne paliło, nie? Dobra, ja na cof to.
No,
Niedobry wybór był John Deere'a. Ja w ogóle markę lubię John Deere i ten, nie? Tak mi się ona podobała. Te stare w sumie tak mi się bardziej podobają niż nowe, nie? No te nowe niektóre.
Czekaj, bo tutaj będziesz musiał cofnąć.
Sąsiad musiał akcję pokazać, że turem umie operować. <laughs>
Nie no, akurat, bo mało miejsca mam na gospie, musiałem gdzieś go schować.
Dobra, nie tak blisko jak teraz wiedziesz. Myślisz, człowieku?
Ja nie wyjadę, patrz to.
O. I patrz teraz na tył, na światła tylnie. Pa. Czekaj.
Niebieski tył. Górne ci świecą.
No. Dobrze, że reverse ma. Można szybko biegi zmienić. Jedziesz sąsiad zobaczyć, jak to uprawiam? Na głęboko robię.
Jadę. Idę.
Nawigacja.
Albo se torkiem się przejadę.
O, tutaj mamy wszystkie panelki, teraz wam pokażę. Tutaj o sterowania. Tutaj nie wiem. <laughs> Tutaj jak mamy samozbierającą, widzicie, jak Pottingera, to tutaj też możemy zbierać. Tu jest od odpryskiwacza. Wszystko już mam podczepione, bo chłopacy mi tutaj podczepili. O, sąsiad już gotowy. Też nawigację mam. Możesz mi się świecić światłami? O, ale tu sąsiad chodzi, nie? Bydle.
Ale mały ten. Teraz kultywator.
Właśnie fajnie wygląda z nim.
No. Kultywator by fajnie się też wyglądał, taki duży, nie? Trójka, taki masywny. Dobra, koguty wyłączamy. Aż fotę sobie sąsiad strzela.
O Boże, moje oczy.
Sąsiad.
Sorry. Laga.
Taka dyszka będzie dobra, co? Na głęboko.
Ja.
Sąsiad jaką włóczy. Dobra, ustawimy sobie tak nawigację. Ja sąsiad zawsze musi coś wydać, nie? Proszę, zabierzcie mnie stąd. Dobra, ja kończę.
<laughs> Oho. Kurde, syn.
Dobra, robimy. Głęboko. Ale...
Ja wracam.
Chyba porowo było. Okej. Płoty sobie strzelimy tutaj.
Czekaj, ja stanę z Arturem za tobą.
O. Okej. Okay. Bardzo. Tak 13 na godzinę lepsze będzie, bo tak 10 to...
Ja lecę.
Dobra. Trzymaj się tam, sąsiad.
Aura.
Musimy jeszcze gruber sobie kupić.
Dobrze nie widziałeś. Albo nie zwróciłeś uwagi.
Nie, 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 bo miałem akurat na tył, wiesz?
No to dobrze. Bo nagle byłem u ciebie na polu i nie było mnie.
Sąsiad, muszę jeszcze gruber sobie kupić. Tak teraz mówię. Sprzedam to soję, to gruber sobie kupię.
No.
Bo nie mam w ogóle. Tą talerz... Bo ja mam dwie talerzówki, kumasz?
No.
Muszę jedno sprzedać, a gruber sobie kupić. Albo dwie, bo w sumie teraz muszę dwie sprzedać. Bo jedno mam taką malutką uprawę osiewną do siewnika.
Jak dziwo, pracownik mi wszystko kosi.
Dobrze.
Nic nie zostawię.
Chyba pierwszy raz tak mi się podoba ten ciągnik, nie? Jaki sobie kupiłem. Bo tak inne to tak, a dobra, fajnie, bo fajny ciągnik, nowy, nie? A tym John Deere naprawdę go chciałem na inne serii, ale nie będę mówił już co tam. Chcesz coś porobić? Przyjechać?
Później sobie porobię.
Nie, bo mogę parę ujęć z zewnątrz nagrać, nie? Jak się prezentuje. Jak chcesz.
Tak, bo ja na razie tu siedzę w renówce.
Bo mam 22 minutę. To pod koniec ci dam, to sobie potem.
Myślę, że akurat skończę to pole.
O kurde, biegami się pobawiłem i teraz źle to... O, tak to musi. Ale w ogóle jak tam w tych starych ciągnikach, jak naciskasz spację, reverse, nie? Żeby zmienił ci się bieg, to tak wolno to się zmienia w tym John Deere'u, w tym John Deere.
No,
Klikam i jeszcze się zmieniało, nie? Nie muszę czekać parę sekund, od razu klikam i gaz naciskam i leci do przodu.
no dobrze.
To mi się podoba właśnie. Ej, chyba ciągle teraz to John Deere będę robił. Też co to robić? Dobra, wjeżdżamy.
Sorki?
No, nic nie szkodzi.
Zaraz będziesz musiał znów zapisać.
No daj, chcę się tak jeszcze przejechać.
Ja to już kończę i akurat wrócę renówką. Ile to masz minut?
O, 23.
No to co, to 30 minut można zrobić.
Chyba nie mam z czego, jak ja zaraz skończę pole.
Niech kończysz po Roberta. Wydaje ci się.
No, to zobacz, przecież zobacz.
To ja już skończyłem. To mi zostało wysypać się.
Ja 3-3 jadę, jak coś, jak będziesz jechał tutaj John Deere, nie?
Chyba
3-3.
3, 3, 3, 3.
No. Nie wiem, nawigację będziesz miał ustawioną już? Jak ty wejdziesz? Czy nie?
Tak.
Dobra, zajebiście. To po prawej to potem skończę, bo tu nie chce mi się krzanić teraz tutaj w odcinku. A jak głęboko to robi. Teraz zauważyłem, bo za torem to wisiało gdzieś, a tu tak głęboko to zapalone.
Za torem nie mogłeś mocno wpuścić, bo twardo było.
No. Też się kopał po.
Dobra, wracam Renatku jak coś.
Co mówiłeś?
Wracam Renatku.
Dobra. Chyba jak zakończymy, od razu jadę kupić sobie ten. No, OLX poszukać gruber albo kultywator i kupić sobie.
Najpierw miej pieniądze.
Ma, chłopie.
A jeszcze soja.
No właśnie, soja. Na sprzedaż. Jeszcze ten jest. Mleko.
Grzyb, tak.
Jeszcze sobie ten.
A jak zwolnij, to zobaczysz mnie, jak będę jechał. Bo ja wyjeżdżam z polnej.
Dobra, to wezmę 1 na godzinę.
Ale nie aż tak.
No 5 na godzinę, ale już jestem przy końcu, wiesz?
A, no ja cię już widzę.
O, ale za... O! Ale się wrąbał. To siadaj, sąsiad, dawaj. Mogę zaparkować to.
Zaparkował.
Trzymaj. 3, 3. Zobacz, jak to burczy. Ile na godzinę jedziesz? Ole, kupci.
12.
13, to fajnie robi, nie? Fajnie to wygląda.
Ja.
Weź na 30 FOV i tak z przodu ustaw sobie kamerę tak z boku. Tak z przodu, z boku. Zobacz, jak to wygląda. On się tak buja. Nie, fajnie tym z głęboszem wygląda.
Ej.
Ciekawe jak twoja Renia. Trzeba sprawdzić. Poza odcinkiem. To co?
Jo.
Myślę, że żegnamy, sąsiad tu praże. Pięknie jedzie.
To się żegnaj, ja się będę pojeżdżę sobie.
Trzymajcie się na razie. Elo.
Siemanko.